Słyszałeś już o tym, że Citan sprawdzi się jako pomoc w Twoim biznesie. Ale co to właściwie znaczy? Dzisiaj postaram się Wam przedstawić prawie wszystkie zalety tego małego auta o gigantycznym potencjale i wskazać, dlaczego Citan z Duda-Cars powinien dołączyć do Twojego zespołu marketingu. Mercedes-Benz Citan jest vanem roku. Dlaczego? No nie jest to przypadek. W dziale marketingu musimy przewieźć bardzo wiele rzeczy. Dzisiaj bierzemy udział w sesji zdjęciowej organizowanej dla klientów. No i duża przestrzeń pomaga nam schować wszystkie te rzeczy, których użyliśmy do dekoracji, właśnie do małego Citana. Istnieje przekonanie o tym, że dział marketingu tylko generuje koszty. Dlatego Citan będzie super członkiem zespołu. Jest bardzo ekonomiczny. Jak wiadomo, działy marketingu piją bardzo dużo kawy. Na szczęście mamy dwa miejsca na kubeczki. Citan oferuje bardzo dużo przestrzeni do ładowania. Tu jest kolejny schowek, kolejny schowek i jeszcze jeden. A jeśli planujesz wybrać się na spotkanie biznesowe, które będzie od Ciebie wymagało założenia marynarki, skorzystaj z haczyka do przewożenia odzieży. Nie zapominajmy także o asystentach jazdy i asystentach bezpieczeństwa, no i przede wszystkim o tempomacie oraz możliwości połączenia swojego telefonu. Bo jak wiadomo, w dziale marketingu bardzo dużo rozmawia się przez telefon, ustawiasz tempomat, włączasz telefon i tak naprawdę nie stwarzasz zagrożenia na drodze. Jakkolwiek jednak starałabym Wam się opowiedzieć o wszystkich zaletach Citana, jest to niemożliwe. Jednej rzeczy nie jestem w stanie przeskoczyć. Musicie nas odwiedzić w Duda-Cars, musicie odbyć jazdę testową Citanem, żeby zakochać się w tym małym vanie o wielkim potencjale.